Witajcie, dzisiaj sobie wykonamy test chłodzenia SilentiumPC SpartanPro H E dziewięć dwa cztery. Więc tak, ja najpierw odłączę te wentylatory, co pracują w obudowie. Zostawię tylko ten na procesorze. No i zaraz się widzimy. Dobrze, już jestem i teraz możecie sobie posłuchać, w jak odległości mniej więcej dwudziestu do trzydziestu centymetrów pracuje ten cooler. Tak, dobra. Teraz zerknijmy sobie na temperatury. Temperatury w idle, czyli bez stresu, zero procent load, jak widać. Za to zanotowana najmniejsza to jest siedemnaście stopni, najwyższa dwadzieścia dwa. Teraz aktualnie jest no osiemnaście dziewiętnaście. Sobie teraz włączę Prima, chwilę poczekam i pokażę wam temperaturę oraz głośność w stresie. Dobra, procesor jest już od jakiegoś czasu obciążony, więc teraz posłuchajcie sobie znowu z takiej samej odległości, jak pracuje cooler. Dobrze, więc zerk-, więc zerknijmy teraz na temperaturę. On już leci od jakichś piętnastu, może dwudziestu minut. Tak no, coś z ostrością tak. A najniższe, jak widać, siedemnaście stopni, najwyższa trzydzieści pięć. Aktualnie, no, nie umiem złapać tej ostrości, nie wiem czemu, ale jest to trzydzieści cztery stopnie. No. No nie wiem czemu nie chcę złapać ostrości. Dobra, ale to by było na tyle. Dzięki, no i cześć.